Dzisiaj temat, który szczególnie mnie bulwersuje, ponieważ kiedy słyszę taką frazę, to aż mnie ręka świerzbi, aby temu komuś nie przypierdolić. W celu osucenia go i powrotu do świata realnego, a nie świata marzeń i bajek. Mianowicie moja relacja oparta jest na partnerstwie. Otóż nie. Ty jako mężczyzna musisz być w swoim związku liderem. I dlaczego tak jest? Przekażę Ci później. Dlatego jeśli ten temat dla Ciebie ciekawy, koniecznie zostań do końca tego wideo. Dzisiaj mówią nam, że związek to partnerstwo. 50 do 50. Nie ma żadnych liderów, nie ma prowadzących. Wszystko trzeba uzgadniać, negocjować i robić fair, aby tylko kogoś nie urazić. I to wszystko brzmi bardzo pięknie. Tyle, że w prawdziwym życiu, a nie w bajkach Disneya, to po prostu nie działa. Partnerstwo idealne jest to tylko teoria dla ludzi, którzy boją się odpowiedzialności, boją się siły oraz boją się prowadzić. I relacja bez lidera jest tak samo jak statek bez kapitana czy samolot bez kapitana. Niby płynie, leci, ale przy pierwszym sztormie lub jakiejś awarii po prostu spada w dół. Dzisiaj powiem Ci to, czego wiele, wiele osób nie mówi, bo po prostu się boi. W zdrowym związku to Ty jako mężczyzna masz być liderem, nie żadnym dyktatorem, nie tyranem, po prostu masz być liderem. Witam Cię serdecznie na kanale Facet bez cenzury, gdzie omawiam tematy związane z kobietami, relacjami oraz tematy istotne społecznie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, bardzo miło mi Cię widzieć. Tutaj pojawiają Ci się listy moich filmów. Jeśli któryś tytuł wydaje Ci się ciekawy, intrygujący, wejdź na mój kanał, sprawdź ten film. Jeśli Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, co Ty o tym myślisz oraz zostaw subskrypcję. Dla Ciebie to jest chwila, nic, jedno kliknięcie, a dla mnie oznaka, że robię dobrą robotę. Więc będę bardzo wdzięczny, jeśli to zrobisz. Ale wróćmy już do tematu, czyli związki partnerskie. To, co dzisiejszy świat, współczesny świat nazywa partnerstwem, to jest bardzo często chaos pod przykrywką równości. Ponieważ partnerstwo 50 na 50 zakłada, mylnie zresztą, że oboje partnerzy mają taką samą energię, oboje podejmują decyzje, oboje inicjują, oboje prowadzą oraz oboje mają takie samo tempo emocjonalne.
No ale niestety kobieta, stety bądź niestety, kobieta i mężczyzna nie są tacy sami. Ich mózgi, emocje, instynkty oraz potrzeby są różne. Gdy oboje grają liderów, wtedy dochodzi do konfliktu. Gdy oboje grają podążających w tej relacji, dochodzi do stagnacji. I partnerstwo brzmi pięknie tylko w teorii, bo w praktyce zabija polaryzację, zabija pożądanie, dynamikę, napięcie oraz zaburza strukturę związku. Możesz zapytać, dlaczego tak się dzieje? No bo natura nie zna równych ról. Natura zna tylko i wyłącznie dopasowane role. I musimy wiedzieć, że kobieca energia potrzebuje kierunku, w którym ma podążać. I redpill sam w sobie nie mówi, że kobieta jest słaba, mówi tylko, kobieta działa w inny sposób niż mężczyzna. Kobieta jest bardziej emocjonalna, zmienna, intuicyjna oraz adaptacyjna. I to nie jest wada, to jest siła kobiet, którą powinny wykorzystywać na swoją korzyść. I właśnie dlatego kobieta w naturalny sposób szuka mężczyzny, który daje jej kierunek, podejmuje decyzje, bierze odpowiedzialność, stabilizuje chaos oraz jest taką latarnią, kiedy ona jest falą. Nie dlatego, że ona jest gorsza, że tego nie potrafi, tylko dlatego, że ona po prostu chce czuć się bezpieczna. A bezpieczeństwo nie rodzi się w związku z partnerstwem 50 na 50. Bezpieczeństwo rodzi się z prowadzenia. Dobrze, teraz co to oznacza, że mężczyzna jest liderem? Bo lider to nie jest koniecznie tyran. Tyran mówi, robimy tak, jak ja chcę. A lider mówi, robimy tak, bo dla nas to jest najlepsze. I to jest różnica poziomu świadomości. Mężczyzna lider mówi, mam plan, wyznacza kierunek, stawia jasno granice i przestrzega ich egzekwowania. Daje poczucie stabilności, bierze odpowiedzialność za konsekwencje swoich decyzji, potrafi wysłuchać, ale podejmuje decyzje sam.
I taka postawa sprawia, że kobieta może odetchnąć, może się rozluźnić, zaufać, odpuścić kontrolę. I tutaj właśnie jest sedno. Kobieta nie chce równości w decyzjach. Ona chce równości w szacunku. I to jest różnica, którą powinniśmy znać, o której powinniśmy wiedzieć. Dlaczego partnerstwo 50/50 prowadzi do rozpadu relacji? Bo prowadzi, to sobie ustalmy i powiedzmy szczerze. W praktyce wygląda to tak, że nikt nie prowadzi, nikt nie bierze odpowiedzialności, nikt nie ustala kierunku oraz nikt nie wyznacza granic. Każdy robi to, co oczekuje ten drugi, że coś inaczej, że każdy oczekuje, że ten drugi zrobi coś za niego, tak? I w związku z tym związek staje się ciągłą negocjacją. A nic nie zabija pożądania szybciej niż negocjacje oraz dyskusje o wszystkim. I faceci w takich relacjach partnerskich 50/50 stają się pasywni, obojętni, pozbawieni siły oraz nadmiernie dostosowani. A kobiety? A kobiety są sfrustrowane, są przeciążone, kontrolujące oraz niestety pozbawione szacunku do partnera. Dlatego partnerstwo 50/50 jest to czysta iluzja, a iluzje mają bardzo krótką datę ważności. Co naprawdę kobieta czuje, kiedy to mężczyzna jest liderem? I tutaj zaczyna się robić ciekawie, bo to jest prawda psychologiczna. Kobieta sama to powie. Chcę partnerskiego związku. Często to słyszymy. One tak myślą, że chcą. Chcę, żebyśmy dzielili obowiązki. Chcę, żeby mężczyzna okazywał emocje. No, nie ukrywajmy, że to właśnie obecnie kobiety mówią, że chcą, ale jak jest w rzeczywistości? Ponieważ w rzeczywistości jest to tylko warstwa społeczna, a nie biologiczna. Jej instynkt mówi coś zupełnie innego, czyli chcę czuć jego siłę, chcę być przy nim miękka, chcę wiedzieć, że on ogarnia życie, chcę być prowadzona. Tutaj nie kontrolowana, ale prowadzona. Chcę, żeby wiedział, dokąd zmierza, tak, dokąd idzie. Chcę, żeby jego energia była większa od mojej. Kobieta może kochać faceta, który jest jej partnerem, ale pamiętajmy o tym, że pożąda mężczyznę, który jest liderem. Miłość bez pożądania tworzy relację przyjacielską. Pożądanie bez struktury tworzy chaos, a lider daje jedno i drugie. Teraz, jak ty możesz zostać liderem w swoim związku? Tutaj konkretny zestaw zasad, jakie mogę ci dać. I to jest najważniejsza część tego filmu. Tutaj nie chodzi o jakąś dominację, chodzi o przejmowanie odpowiedzialności za waszą relację. Pierwsze, miej plan. Kobieta musi czuć, że ty wiesz, dokąd idziesz. Nawet jeśli plan się zmienia, masz jasno postawiony kierunek. Druga sprawa, podejmuj decyzję. Nie pytaj, co robimy, powiedz, myślę nad dwoma opcjami, którą wybieramy. Możesz z nią to przedyskutować. Lub po prostu powiedzieć, wybieram drugą opcję bądź pierwszą. Trzecia sprawa, stawiaj granice. Jeśli coś ci nie pasuje, mów to od razu, nie odkładaj tego na przyszłość. Lider, prawdziwy lider nie unika konfliktów. Czwarta sprawa, bądź konsekwentny. Twoja wartość rośnie, gdy twoje decyzje są ze sobą spójne. Kolejna rzecz, bierz odpowiedzialność za finanse, za kierunek waszej relacji. Nie za wszystko, ale za to, co najważniejsze. Szósta rzecz, zachowuj spokój. Lider nie traci panowania. Jego spokój jest latarnią dla kobiety. I ostatnia, siódma sprawa, prowadź, ale słuchaj. Dobry lider nie ignoruje kobiecej intuicji, która jest lepsza niż męska. On ją włącza w swoje decyzje, ale pamiętajmy o tym, że to on finalnie decyduje. On ma podjąć finalną decyzję. Co lider może dać kobiecie? Lider daje kobiecie to, czego ona tak naprawdę pragnie, nawet jeśli sama się do tego nie przyzna. Czyli poczucie bezpieczeństwa, stabilność emocjonalną, kierunek, przestrzeń do bycia kobiecą, pewność, że ona może mu zaufać oraz męską energię, która ją przyciąga. I prawdziwy lider nie ogranicza kobiety, on daje jej ramię, w której ona może rozkwitnąć. I to jest właśnie polaryzacja. Siła, miękkość, prowadzenie, podążanie, kierunek, zaufanie. Bo bez tego nie ma chemii, nie ma pożądania, nie ma męskości oraz nie ma kobiecości. Są tylko współlokatorzy, którzy udają związek i dzielą rachunki. Partnerstwo 50/50 brzmi dobrze, ale działa wyłącznie na papierze lub w bajkach Disneya. Nie ma dwóch równych energii, nie ma dwóch równych liderów, nie ma dwóch Równych ról. Ktoś musi prowadzić, ktoś musi pożądać. I to nie jest nierówność, to jest harmonia. Mężczyzna, który nie chce prowadzić, będzie prowadzony, a kobieta, która musi przejąć stery, z czasem straci do takiego mężczyzny szacunek. Jeśli ty chcesz związku, który przetrwa, bądź liderem. Podkreślam, nie dyktatorem, nie tyranem, nie chłopcem, nie neutralnym partnerem. Po prostu liderem. Mężczyzną, który ma wizję, mężczyzną z kierunkiem oraz mężczyzną, za którym warto iść. I to jest prawda. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, co Ty na ten temat myślisz, czy może masz taki związek partnerski i jesteś zadowolony, trwa. Może się mylę, nie sądzę, ale może tak być. Napisz, co Ty o tym myślisz. Sprawdź, czy zostawiłeś subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj. Cześć.